Zatrzymaj się! W imieniu klanu Czarnowronów, na mocy uprawnień nadanych mi przez naczelników Goliet, nakazuję ci powiedzieć, kim jesteś i czego chcesz. Powinieneś wiedzieć, że Goliet nigdy nie ustaje w tropieniu albów.
Przysłał mnie tu Duras.
A, jesteś jedną ze zdobyczy Durasa. W takim razie od razu zgłoś się do Ragnara albo jednego z pozostałych naczelników. Oni sprawdzą, czy nie jesteś szpiegiem albów. Dobra, dobra, możesz przejść. Nie wolno ci jednak używać broni. Na wypadek, gdybyś zaczął kombinować, pamiętaj, że paladyn zrobi z ciebie miazgę szybciej, niż zdążysz powiedzieć: lepiej byłoby, gdyby Duras mnie tu nie przysłał. I nie ukradnij niczego. I nie obnoś się tak z tą technologią. Niczego więcej od ciebie nie oczekuję.
Jasne.
Świetnie. W takim razie witam cię w imieniu berserków.
Kim są Czarnowrony?
Jesteśmy klanem wojowników należącym do frakcji berserków. Naczelnik naszego klanu, Ragnar, to doświadczony dowódca i obrońca Goliet. Z nim na czele stajemy, by bronić naszej sprawy przed tymi, którzy jej zagrażają, zarówno z zewnątrz, jak i od środka. Stoimy na straży uczciwości i sprawiedliwości, równości i porządku. Ci, którzy pragną dołączyć do berserków, winni stanąć przed Ragnarem.
Kim jest Ragnar?
Nie mogłeś o nim nie słyszeć. Ragnar niezłomny. Ragnar, syn Biara. Jest najwyższym naczelnikiem w Goliet. Dosłownie. Mieszka na szczycie w ruinach Starego Świata.
Kto tu rządzi?
Nie słuchałeś mnie? Do czasu powrotu Toralda, pielgrzyma i pana wszelkiej magii, zarządza tu Ragnar, naczelnik klanu Czarnowronów. Naczelnik naczelników, potężny i sprawiedliwy, jest wzorem dla nas wszystkich. Nie polecałbym zawracać mu głowy, jeśli nie masz zamiaru się do nas przyłączyć. Może ci się poszczęści i spotkasz go gdzieś w mieście. Lubi osobiście sprawdzać, co dzieje się w Goliet.
Jasne, zrozumiałem.
To po to Duras cię tu przysłał? Żebyś się zaciągnął? Jeśli ci życie miłe, powinieneś wybrać nas, nie banitów. Przestrzegaj prawa, zrób dobre wrażenie na ludziach, a być może Ragnar uzna, że możesz stać się berserkiem. Jeśli złamiesz prawo, będzie po tobie.
Torald, wasz przywódca nie przebywa w mieście?
Nie. Mistrz Torald, pielgrzym, wspaniały, wielki i mądry, wyruszył w podróż. Poszukuje odpowiedzi. Kiedy wróci, przyniesie nam zwycięstwo. A nastąpi to, jak tylko wypełni misję. Na czas swej nieobecności powierzył sprawowanie.
Rozumiem. Wygląda na to, że spodziewacie się kłopotów.
Banici klerycy i jeszcze albowie wszczynają wojnę. Ale nie martw się.
Czy jest w Goliet miejsce, gdzie mógłbym się zatrzymać?
Może w okolicach tawerny albo u ogrodników. Poszukaj w dolnej dzielnicy. Dla uczciwego człowieka znajdzie się tam miejsce. Możesz się wkupić? Jesteś...
Więc co przeskrobałeś?
Że jak?
Nazywam się Ragnar. Jestem naczelnikiem. Pełnię obowiązki zwierzchnika berserków na czas pielgrzymki mistrza Toralda. Każdy, kto występuje przeciwko prawu, musi się przede mną wytłumaczyć. Poselstwa obcych frakcji też najpierw rozmawiają ze mną. Jesteś czyimś wysłannikiem? Co cię tu sprowadza? Mów!
Nie pochodzę z Edanu.
O, mam nadzieję, że przynosisz dobre wieści. W przeciwnym razie twoja wizyta szybko dobiegnie końca. Lepiej dobrze przemyśl kolejną odpowiedź. Powtarzam, czego właściwie chcesz?
Szukam zajęcia.
Możesz się wykazać, pomagając mieszkańcom Edanu. Wokół jest wystarczająco dużo pracy. Jeśli chcesz być tu tolerowany, powinieneś przestrzegać zasad. A te są proste. Za działanie na niekorzyść wspólnoty czeka cię kara. A jeśli się jej przysłużysz, możesz się spodziewać nagrody. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy. Jeśli coś będzie nie tak, będziesz się musiał przede mną tłumaczyć, jasne?
Ty tu rządzisz.
Zgadza się. Im szybciej to pojmiesz, tym lepiej dla ciebie. Zastosuj się do moich rad, a przekonasz się o gościnności berserków. Coś jeszcze?
Mistrz Torald. Jakim jest człowiekiem?
Chwilowo go nie ma. Naczelnicy nadzorują codzienne życie berserków. Wszyscy jednak podlegamy mistrzowi Toraldowi, pielgrzymowi. Pielgrzym wycofał się z życia publicznego, by poświęcić się znalezieniu sposobu, który pozwoli Edanowi przetrwać. Nikt nie ma takiej wiedzy na temat magii jak on. Jeśli ktokolwiek jest nam w stanie pomóc rozwiązać mnożące się problemy, to tylko on.
Czy twoim zdaniem berserkowie mogą powstrzymać Albów przed podbojem Edanu?
To berserkowie zmienili Edan z pustkowia w las. To nasz dom, którego nie oddamy.
Słyszałem, że ponieśliście duże straty.
Wojna zbiera swoje żniwo. Najpierw walczyliśmy z klerykami, później musieliśmy poradzić sobie z napadami banitów. Teraz stawiamy czoło Albom. Wrośliśmy w tę ziemię. Mamy o co walczyć. Magia, wiara w siebie i stalowy oręż pomogą nam sprawić, by do Ksakoru wróciło tyle samo martwych albów, ile berserków musieliśmy przez nich pochować. Kormak, ja i Angrim nie ustąpimy pola. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, idź do Angrima.
Gdzie mogę znaleźć?
Poszukaj go w dzielnicy wojowników, w pobliżu świątyni Many.
Gdzie jest dzielnica wojowników?
W pobliżu świątyni Many. Jeśli chcesz znaleźć jakieś miejsce w Goliet, najlepiej będzie, jak stąd wyjdziesz i poszukasz innego przewodnika.
Załóżmy, że ci pomogę.
Tak.
Masz dla mnie jakieś zadania specjalne?
Zadania specjalne? Co pozwala ci sądzić, że potrzebuję kogoś, kto zrobi coś ponad tak zwaną normę?
Widzę, co się dzieje.
Ech, czy to aż tak oczywiste, że mamy tu problemy?
Trudno to ukryć.
Przyznaję, nie doceniłem cię. Przynajmniej jesteś uważny. Przyjście tu wymagało odwagi. Hmm. Więc rzeczywiście chcesz nam pomóc?
Tak.
Jest dużo do zrobienia. Nasi ludzie robią co mogą, ale wciąż brakuje nam zapasów. Jedzenia, lekarstw, części maszyn i różnego sprzętu. Mamy za mało ogrodników. Porozmawiaj z ludźmi, a oni doradzą ci, jak możesz najlepiej wykorzystać swe umiejętności. Zdobądź ich zaufanie, a zyskasz moje. Jeśli postanowisz się do nas przyłączyć, znajdę dla ciebie specjalne zadanie. Wiele osób przychodzi tu, bo chce do nas dołączyć, wspinać się w hierarchii. Wyglądasz na ambitnego. Jeśli zdobędziesz moje zaufanie, możesz zajść wysoko.
Wspominałeś, że jeśli się zdecyduję, będziesz miał dla mnie specjalne zadanie.
Tak. Słuchaj uważnie. Z pewnością już to wyczuwasz. Sytuacja się zmienia. Coś się kroi. Muszę się dowiedzieć, co. W innym razie nie mamy szans na pokonanie albów ani przetrwanie czy rozwój. I tu pojawiasz się ty. Potrzebuję informacji o pozostałych frakcjach. Każda wiadomość jest na wagę złota, ale najbardziej zależy mi na tym, byś dowiedział się, co słychać w forcie, w Tawarze.
Nie mogę cię podnieść. Tylko mieć po
Więc do dzieła. Pogadaj z banitami, sprawdź, co słychać w mieście pod kopułą w Abessie. Wysąduj kleryków z Ignadonu. Czekam na informacje. Potrzebuję relacji z co najmniej dwóch miast.
To już wszystko podnieść.
Prosisz o dużo.
Wiesz, jak poruszać się po pustkowiach. Udało ci się tam przeżyć. Posiadasz niezbędne umiejętności. Do tego jesteś jednym z nas, więc łatwiej wtopisz się w tłum. Jeśli chcesz do nas dołączyć, ruszaj w drogę. To niebezpieczna podróż, ale jeśli będziesz się trzymał szlaku, dotrzesz do pozostałych miast w jednym kawałku.
A zatem, jak będzie? Chcesz się wykazać? Jeśli dobrze się spiszesz, zyskasz nie tylko eleksit, ale też przychylność, awans i poważanie. Byle komu nie zdradzamy tajników naszych czarów. Jeśli myślisz o takich zaszczytach, musisz na nie zapracować.
Gdzie mogę kupić taki pancerz jak twój?
Ha! Pancerza naczelnika nie da się kupić. Nie jesteś jeszcze ogrodnikiem. Ob...
Czemu nie?
Nie zapędzaj się, przyjacielu. Najpierw musisz mi udowodnić, że nadajesz się na ogrodnika. Więc zrób coś pożytecznego dla miasta, a porozmawiamy o lepszym pancerzu.